Siema, jestem Tomek, a w dzisiejszym filmie
O kurwa. To, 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 to. Ogólnie kupiłem sobie, kupiłem sobie tak około dwa tysiące szesnastego roku czapkę Gucci. Ogólnie jest ten motyw i jest ten ciemny motyw. Ale w momencie, kurwa, jak każdy rak z YouTube'a <laughs> postanowił, kurwa, śmigać w czapce tylko dlatego, że kosztuje osiem stów i że jest na hypie, to już w niej nie chodzę. Nie wiem, kurwa, to też taki synonim autyzmu. To, kurwa, i taki, kurwa, ee, polówka, kurwa, Polo Lauren i, i pasek, kurwa, L V. Taki, kurwa, starter pack y, wyszło mi w tym roku, nie? <laughs> Wszyscy, kurwa, mają tą czapkę. Wszyscy.
Znowu będę pił, znowu polewam se gin, by zatracić kilka chwil. Nie wiem, czy dam radę dziś, w powietrzu wisi dym. Znowu będę pił, znowu polewam se gin, by zatracić kilka chwil. Nie wiem, czy dam radę dziś, w powietrzu wisi dym, który kuje oczy mi. W głowie nie czuję już nic, w głowie nie czuję już nic. Znowu będę pił, znowu polewam se gin, by zatracić kilka chwil. Nie wiem, czy dam radę dziś, w powietrzu wisi dym, który kuje oczy mi. W głowie nie czuję już nic, w głowie nie czuję już nic. Idzie weekend, luz czuję, gdy wchodzę.
O, jeszcze, jeszcze jak ta kurtka mm, Supreme, kurwa, jak się nazywa? No to ogólnie jest taka kurtka w tej kolorystyce. E, to jak wyjdzie ci trochę, jak wyjdzie ci, kurwa, jeszcze trochę, to wtedy kupujesz tą kurtkę za trzy koła. Ja nie, nie pamiętam, z kim ta kolaboracja była.
Nie czuję już nic.
E, no mam to na końcu języka, no zaraz mi napiszecie.
Idzie weekend, luz czuję, gdy wchodzę w ten klub. Jakaś panna widzi logo, jej od razu świeci oko.
O, z North Face.
Gdzie ty byłaś lata temu, nie wymyślaj ze mną dramy. Ja powoli leczę rany, doświadczyłem trochę sławy.
Kurwa, zakręca tą butelkę.
Leczę rany, doświadczyłem trochę sławy. Zostaję normalny, tak. Piję setkę obok poczty z przyjaciółmi koło naszej bramy. To proste, to proste, to proste. Jak te panie z Instagrama na żądanie. Masz ją w domu, nie gotuje i nie sprząta. Dla niej ważna tylko forsa. Forsa, dla niej ważna tylko forsa. Forsa.
<laughs> Tak szczerze to nie wiem, o czym jest ta nuta, ale w porządku, ale jest.